Paczuszka, tak naprawdę paczuszki od widza. Sześć odbiorników jeszcze zapakowane z napisami. Ciekawe, co w środku dotarło w stanie bardzo dobrym, no bo miałem możliwość je przywieźć. Już po rozpakowaniu. Pięknie. Cała rodzinka, łącznie z czaplami. Niesamowite. Chciałbym na tym filmie e, sprawdzić, jak one są przestrojone, czy są przestrojone, czy są sprawne. Myślę, że film będzie ciekawy. Postaram się pokazać wszystkie metody, jakie stosuję, czyli użycie e, miernika harmonicznych, miernika zniekształceń, e, woltomierza selektywnego, oscyloskopu i jak się te odbiorniki przestraja. Zapraszam na odcinek. Zastanawiałem się, jak zaprezentować taką ilość odbiorników i postanowiłem, że krótko je omówię, bo zestaw, który ofiarował mi, ofiarował, wypożyczył mi Jarek do prezentacji, jest całkiem bogaty. Jest to sześć odbiorników w bardzo ładnym stanie. Część z nich ma wytarte napisy, czasami nawet nie ma, ale fronty są pięknie zadbane, wypolerowane. A moim zadaniem będzie sprawdzić, jak te odbiorniki działają. Postanowiłem, <clears throat> że zrobię, zrobię taką listę i wtedy zde- zdecydujemy, co, e, co z tymi odbiornikami się będzie działo. Czy będę, czy będzie trzeba je przestrajać, czy nie będzie trzeba je przestrajać, czy będzie trzeba je doregulowywać. No, włączyłem generator, podłączam do pierwszego odbiornika Pionier Electronic Clock, wersja osiemdziesiąt pięć, bardzo fajna wersja Unitra Diora R E sto jeden i tak też zapiszę.
R E sto jeden, wersja Pionier osiemdziesiąt pięć i zobaczymy, w jakim stanie jest ten, ten odbiornik. Pierwszy zakres U K F-u nastawiam na samej górze, dokładnie trzeci na samej górze, ten na samym dole. Chodzi o to, żeby zobaczyć, czy, czy to, to radio stoi w częstotliwościach. Włączamy na początek dół na generatorze osiemdziesiąt siedem kropka pięć, bach, pięć miliwoltów, sygnał wejściowy. Tak, już widać, na pewno tu nie ma, więc co to, co teraz zrobię, zacznę obniżać częstotliwość generatora o e, co, co pół megaherca. Tak, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć, osiem. Co prawda coś dziwnego się dzieje pod spodem, ale osiemdziesiąt sześć przecinek osiem. Dziwne takie harczenie, przerywanie. No sześć osiem dokładnie. To teraz ustawimy sto osiem megaherców. Tak, to jest ten sygnał, jest dziwny, u góry. Hmm. Też nie bardzo. No to skoro ta częstotliwość jest niższa, powinna być osiemdziesiąt siedem kropka pięć, to również będę się od niej obniżał, bo tak zakładam, że może to być tego typu błąd. Tak jest. No, tak jest, to jest sto siedem cztery. sto siedem cztery i dziwnie, dziwnie się zachowuje. Spróbujemy odebrać jakąś stację. Tu podłączę może antenę. Antenę, kawałek drutu, ale spróbujemy. Tak, coś to odebrało.
Stanu, bowiem ujawniliśmy.
To tak wygląda, jakby A R C się załączało, bo nie ma nic, nic, nic. Nagle, nagle o cisza.
Na coś.
Na coś innego.
Tak, i ten sygnał zanika.
Jak go tu
Tak, nie ma i nagle jest, także prawdopodobnie. A teraz dławi. Wygląda, że to układ jakiejś automatycznej regulacji częstotliwości. Muszę zerknąć w schemat. Natomiast radio, jak widać, stację odbiera. Wyłączamy pionierek, ten idzie, idzie na bok. Tak, zabiorę się za mm, kolejny odbiornik. Też taki szary, ładny. Tylko że już nie w wersji osiemdziesiąt pięć, tylko w wersji R E. R E sto pięć, sto pięć, Pionier. Super, podłączamy do zasilania, tak jak poprzednio. Generator, jeden zakres ustawiam całkowicie u góry. Ja, żeby to film trochę skrócić już wcześniej, to zrobiłem to na dole. Włączamy radio i na drugim zakresie sto osiem megaherców, na generatorze yy, dokładnie sto osiem. sto osiem i patrzymy, nie, nic nie odbiera, więc spróbuję analogicznie obniżać. Tak, tu jest bardzo duży sygnał. E, to ten odbiera górny zakres, to jest dokładnie sto trzy, sto trzy przecinek cztery. Dolny zakres ustawiamy osiemdziesiąt siedem kropka pięć, domyślam się, że też w dół, a i, i obniżam częstotliwość o, o, jedn, o jedną dziesiątą megaherca, tak? Czyli o y, sto kiloherców. osiemdziesiąt siedem przecinek cztery, osiemdziesiąt siedem przecinek trzy, dwa i tak dalej, i tak dalej. Jadę w dół, w dół, w dół, w dół. Nie mam drugiej kamery, więc nie mogę tego pokazać, ale będzie pewnie słychać. Tak, już mam osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć megaherca. No, to jest zestrojony w dół, ale chyba lepiej, bo, bo się nic tutaj nie dławiło, nie przydławiało. Podłączam antenę, wybieram środkowy zakres i sprawdzamy.
Po dwakroć fajny Young Connect był utwór Good Thing, a wcześniej She Drives Me.
No,
Narodowy.
O, tutaj proszę zobaczyć całe mnóstwo stacji. O, obniżam się skalą. Tak, bardzo ładnie gra.
Polski, cukrzycy.
Więc to radio.
No chyba, że nic nie mamy na koncie.
Tak, i tutaj jakby tego A R C nie było, czyli to się, to radio po prostu przechodzi z jednej stacji na drugą, się nic nie zadławia. I oczywiście to, to sprawdzę, jak to, jak to wygląda, jak będę wiedział, czy mam je przestrajać, czy nie. No i bardzo ciekawy odbiornik, też wygląda jak Pionier. Nie ma śladów po napisach, więc być może nie było napisów, albo po prostu te napisy zostały starte. No i uwaga, proszę bardzo, proszę zobaczyć, jest to, jest to model R E sto pięć, nie ma napisu Pionier, nie ma napisu Pionier i zostało wyprodukowane przez TELCZA UNITO. Jest to odbiornik Czapla. Czapla Electronic Rock Radio R E sto pięć TELCZA UNITO. I co ciekawe, tu na odwrocie, aż pokażę, tu jest napis TELCZA UNITO R E sto pięć, licencja Z R DIORA Made in Poland. Bardzo ciekawy odbiornik, bardzo ciekawy i tak wynotowałem kilka informacji za Unitra, za stroną Unitra Club. Były to odbiorniki licencyjne i to prawda, bo jest napisane, że na licencji, natomiast sama Telcza i Telcza, TELCZA UNITO, firma mieszcząca się w Czaplinku, produkowała mnóstwo różnych rzeczy. Radia kuchenne z czujnikiem gazu, L C czterysta jeden Wanda, radia hotelowe, ma, można ich sporo znaleźć, chyba ze trzy, trzy rodzaje. Właśnie te, te na licencji czaple, były telefony, transformatory, zasilacze i ogrom, ogrom różnych rzeczy. Mają swoją stronę. TELKOM Telcza. Proponuję sobie zerknąć, proponuję sobie poczytać. Podłączamy, próbujemy kolejną tą czaplę, kolejny ten odbiornik, sprawdzić, jak wygląda, jak wygląda przestrojenie. Jestem na dolnym zakresie, podobnie jak w poprzednich, góra, dół, osiemdziesiąt siedem kropka pięć i patrzymy, no tak, też nie stoi w częstotliwości, więc się będę obniżał. Tak, osiemdziesiąt sześć, czyli tu napiszę sobie Czapla R E sto pięć, ona dolny zakres osiemdziesiąt sześć przecinek osiem, górny sto osiem, bach, przełączamy się, też nie stoi, jadę w dół, spróbujemy zobaczyć.
sto trzy przecinek siedem. Taka ciekawostka. No ten odbiornik jest rozjechany, natomiast te dwa, proszę zobaczyć, jak bardzo podobnie strojony. Mam wrażenie, że e, przestrojony. Mam wrażenie, że tam, gdzie były przestrajane te odbiorniki, było coś nie tak z generatorem, albo było coś nie tak z tym układem odniesienia częstotliwości, bo, bo ewidentnie to nie pasuje. Zobaczymy, jak samo radyjko działa.
Morgen von Partykularnych jakimś własnym wrażeniem to
Tak, to radio jest
Druga trzydzieści trzy.
bardzo czułe, bardzo ładnie działa, czyściutkie,
Okazują nam uczucia miłosne.
czyściutkie i zadbane. Mnóstwo stacji, więc w tym radiu jedyne, co by było do skorygowania, to, to te częstotliwości, bo, bo niestety są rozsunięte. Także bardzo fajnie. Mam kolejny egzemplarz do zaprezentowania. Mam ich tak naprawdę sześć i chciałbym te sześć odbiorników pokazać. Bardzo ciekawy odbiornik, proszę zobaczyć. Ta czapla, ta czapla również biała, ale ta w całości biała. Ta biało-czarna i była, widziałem, jeszcze całkiem czarna. Od pionierów różnią się tak naprawdę skalą, przed, skalą w zegarku. Zegarek z Mery, Mera Poltik. Wszystkie takie same zegarki, tylko pod spodem skala była in, in, inna, innego, innego rodzaju. No tutaj na przykład moim zdaniem bardzo ładnie, ona wygląda bardzo ładnie zaprojektowana, te czerwone kropki pasują razem z tym, z tym woborem. To radyjko jest fajne. Tutaj na tej również nie ma żadnych napisów, więc mam wrażenie takie, że to nie tyle starte, starte zabudowa, aczkolwiek może być, bo obudowa, obudowy są czyste i zadbane, ale mogło tak być, że po prostu te napisy zostały zmazane podczas, podczas czyszczenia. sto osiem megaherców, górny zakres też nic nie ma, więc lecę w dół. Tak jest. Cza, czapla biała R E sto pięć pracuje od sto trzy przecinek osiem. sto trzy przecinek osiem. Dolny zakres osiemdziesiąt siedem przecinek pięć. Dziwnie. To jest... Nie, nie wiem, co tu się dzieje, że takie dźwięki brzydkie wydaje, ale to nic. Sprawdzamy w dół.
Tak jest, osiemdziesiąt cztery, już chyba wiem nawet, osiemdziesiąt cztery dwa. E, po prostu jest w paśmie, e, gdzie, gdzie mogą pracować już jakieś tam nadajniki. Tak, odbiera całe mnóstwo stacji. Także radio to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Proszę zobaczyć, tak wyglądają statystyki. No poza tym jednym wszystkie bardzo podobnie przestrojone, czyli po prostu za nisko z dobrą czułością. Więc tam, gdzie były przestrojane, widać, że ktoś, ktoś o to dbał. Także pozdrowienia dla tego kogoś, kto to <laughs> przestrajał te odbiorniki, może dla właściciela. Jarek, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Tak, jesteśmy już na ty. Bardzo Ci dziękuję za wypożyczenie. W kolejnym ujęciu kolejne dwa odbiorniki. Tak, następny egzemplarz to Pionier, model R sto pięć, taki, który już był na moim kanale, ale to nie mój egzemplarz. Nazwałbym go kremowy, bo on nie jest tak śnieżno-biały, za to ma, ma napisy. Być może to kwestia wybielania, może to kwestia, e, jakaś inna kwestia. Natomiast tutaj, e, chciałbym pokazać, bo mam bardzo podobny egzemplarz właśnie od Jarka. Czapla, Czapla i Pionier. Proszę zobaczyć, jak niewielkie różnice. Unitra DIORA, TELCZA UNITO, jakie podobne logo, Czapla, bo Czapla, Pionier, Pionier nie miał loga. Zegarek też w tym przypadku nawet się nie różni. Reszta jest dokładnie, dokładnie, dokładnie ta sama. Tak, przygotowałem już generator. Generator osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem kropka pięć. Mm, radyjko włączamy. Pierwszy zakres. O, co też już sugeruje, że jest, że jest bardzo nisko. osiemdziesiąt siedem przecinek pięć z generatora. Sygnał podany. Nic, pięć miliwoltów. Obniżam częstotliwość. Nic z tego, więc w takim razie lecę do góry.
O, nie ma. A jest. O, rety. E, Pionier. No, napiszę sobie kremowy R E sto pięć. Dolna częstotliwość dziewięćdziesiąt przecinek trzy, a górna ustawiam na generatorze sto osiem. Tak, jest sto osiem i nie odbieramy. Skoro tamta była zawyżona, to tutaj też będę szedł w górę, bo zakładam, że liczba części wymienionych jest, czy jakość części jest taka sama. Jestem sto dziesięć. Nie, sto piętnaście megaherców i nic, więc od sto osiem zjeżdżam w dół. Tak, do sto cztery. sto cztery, proszę zobaczyć, ten pionier no, ma strasznie zawężone pasmo. Strasznie. Strasznie. Zobaczymy w takim razie z anteną, jak to wygląda. No jedna stacja,
Czy gdzieś decyzje są podejmowane.
druga, trzecia. No i właśnie i tak to może wyglądać, że przestrojenie się udało. Czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. Właśnie może to wyglądać, że radio jest dobrze przestrojone, odbiera dużo stacji, czułość ma, ma całkiem dobrą, natomiast jak widać nie, nie, nie stoi całkiem w częstotliwościach. No i nie tak dawno, nie tak dawno na moim kanale było bardzo podobne radio. <laughs> Tak jest, czerwony Pionier R sto pięć. Tak, to również od Jarka, więc Jarku, bardzo Ci dziękuję, bo to taką piękną rodzinę mi wypożyczyłeś. Sześć sztuk, każde inne, coś niesamowitego. Sprawdzimy i tego czerwonego pionierka. Podłączyłem generator. Włączamy radio. A jesteśmy u góry. sto na samej górze. Już stacja jakaś jest odbierana.
Tutaj skala na samej górze, a tam u, tu w mojej okolicy nic nie ma. Ciekawe, co to za stacja. Dobrze, ustawiłem sto osiem, nic nie odbiera i jadę w dół, skoro tam jest jakaś stacja, to, to powinienem... Tak jest, no mam. Pi- Pionier czerwony, R S sto pięć, góra jest sto, sto sześć przecinek dziewięć, tak jest, okolice R M F-u. Dolna częstotliwość osiemdziesiąt siedem kropka pięć, ten R M F powinien być troszeczkę niżej na skali. Też nie ma. Też nie ma. No zakładam, że skoro górna jest obniżona, to dolna też może być zaniżona. Jadę w dół. Nie. Dobrze, osiemdziesiąt siedem przecinek pięć, jadę w górę. Trochę, że tak jest z tymi częstotliwościami, musicie mi, musicie mi zaufać. dziewięćdziesiąt przecinek osiem, również za wąsko. Także jak widać, z przestrajaniem bywa różnie. Ok. Podłączyłem, podłączyłem antenę, kabel i patrzymy, jak z odbiorem. A proszę, Dire Straits bardzo ładnie gra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No właśnie, osiem stacji, więc jakby ten test trzynastki pewnie by przeszło. A proszę zobaczyć, jaki rozrzut częstotliwości, tak? W przypadku tych pierwszych generalnie zaniżone, tu zawyżone. To, to dosłownie bym postawił tak kreskę. To, to przestrajane było razem, te były razem przestrajane, a ten odbiornik jakby oddzielnie. To wszystko może być kwestia napięć tych warikapowych. Ja jeszcze z Jarkiem ustalę, co z nimi robić. Chętnie bym wszystkie, wszystkie przejrzał, zobaczył, no i oddał już przestrojone, tak żeby stały ładnie w częstotliwościach. Zastanowię się jeszcze, od którego się zabrać.